W trakcie tej prezentacji pokażę Państwu, jak wykonać rozchód wszystkich dokumentów, do których jeszcze nie był wykonywany. Najprościej rzecz ujmując, rozchód jest to zdjęcie ze stanów magazynowych składników towarów, które zostały sprzedane. W słowniku towarów, jeśli zajrzymy do receptury takiego towaru, mamy surowce. I rozchód to nic innego jak proporcjonalne do ilości sprzedanego towaru, zależne od receptury, zdjęcie ze stanów magazynowych tychże składników. Aby wykonać rozchód, wchodzimy na zakładkę Magazyn, wybieramy przycisk Rozchód. Na tej liście wyświetlą nam się wszystkie dokumenty, do których nie został jeszcze rozchód wykonany. Naciskamy przycisk Rozchód, potwierdzamy. W tym momencie zostały zdjęte ze stanów te wszystkie towary, które zdjęte być mogły, czyli były na stanie magazynowym.